Siemaneczko, witam Was, słuchajcie, ponownie w Pet Simulatorze. Zobaczymy, no zostało nam pięć dni, siedem godzin, osiemnaście minut. Zobaczymy, co wtedy Preston doda, czy faktycznie coś dużego, czy, czy niekoniecznie. Jeżeli macie jakieś przecieki, jeżeli coś wiecie, piszcie koniecznie w komentarzu, e, dawajcie znać. Słuchajcie, no co do moich huge'y, e, tak to wygląda, tyle huge'ów mam na tą chwilę, e, łącznie mam dwanaście huge petów, e, z czego sześć gold e, naszych tych nowych Hellrocków. Zobaczymy, e, jak dalej to pójdzie. Co do enchantów, Strength dwójeczka, e, Charm, Diamond trzy, Super Teamwork, Strength trójeczka znowu i Con jedynka, więc nie jest źle, naprawdę jest całkiem, całkiem fajnie. Zobaczymy, jak to pójdzie w praktyce. Tutaj czekałem jeszcze specjalnie na Was, zobaczyć, czy może uda nam się coś dropnąć, ale chyba, chyba jednak nie, jednak nie będziemy mieli farta. Także słuchajcie, nie wiem jak Wy, dajcie znać, które też jajka otwieracie. Ja otwieram te jajeczka. Tutaj w goldzie oczywiście tych coinów mamy tyle, że one mogą się na okrągło otwierać. Troszkę ja mam problem, nie wiem jak też Wy, to też możecie oczywiście dać znać. Ja mam troszkę problem z nockami, strasznie mnie wyrzuca, bardzo ciężko jakoś to wygląda. Nie wiem, czy to jest wina tu po mojej stronie, czy wina po stronie Robloxa, Prestona i tak dalej. Także dawajcie szybciutko znać. Słuchajcie, zaraz sobie polecimy na Trading Plaza. Zobaczymy z ciekawości, ile osób biega już z tymi naszymi huge'ami. Podejrzewam, że raczej dużo. Niestety dużo ze względu na to, że no te huge lecą, tak jak widzicie, nawet całkiem, całkiem szybko. Nie gram tak dużo, nocki mi coraz wyrzuca, za dnia jakoś też tam powyrzucane te konta mam. Już sześć uzbierałem. Zobaczymy, jak nam pójdzie dalej. Póki co pamiętajcie koniecznie, zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. Już niedługo wracamy do regularnych live'ów. Teraz ogarniamy regularne odcinki. Na razie nam to wychodzi. Mam nadzieję, że będzie udawało nam się dalej. Dobra, na razie nie będziemy sobie tutaj chyba męczyć. Czasami te huge niestety nam tutaj trochę zanikają. Zaraz sobie je szybko e, przerzucimy od nowa, żeby nam się wszystkie dwanaście świeciło. Albo dobra, wiecie co, na razie sobie je wyłączymy. E, wejdziemy sobie bez huge na, na nasz, e, na Trading Plaza, zobaczymy, jak to tam wygląda. I zaraz sobie będziemy na chwilę e, powolutku, pojedynczo odpalać. Co do moich desek, ja mam te deski, no długo nie grałem w Pet Sima, więc dużo nie zdobywałem, dużo się nie działo, zresztą nie tylko ja, wy też z tego co wiem mieliście długie, długie przerwy. No dwie najciekawsze deski to oczywiście za wydane sto tysięcy Robuxów i za top sto. Myślę, że na razie to na tej Robuxowej sobie polecimy, zobaczymy, jak te Trading Plaza, czy coś się zmieniło, czy nie. No dawno, dawno mnie nie było na Pet Simie, od półtora dnia jestem z powrotem.
No damy Prestonowi ostatnią szansę. Zobaczymy, co Preston zrobi e, za te pięć dni. Jestem bardzo, bardzo ciekawy. E, mam nadzieję, że coś mądrego, coś fajnego. Tak jak myślałem właśnie, tych Hellrocków tu będzie ogromnie dużo. E, w ogóle Huge Festival Catów troszkę w Rainbow. E, ja tak dobrze jak wiecie, no nie traduję się za huge. Swoich nie oddaję, bo mam tysiąc procent pewniaków. E, innych nie skupuję, bo jak dobrze wiecie, jest mnóstwo kopiowanych. Chyba że macie informację, że już nie ma kopiowanych, chyba że już jest to zablokowane. Oczywiście też koniecznie komentarz. E, mi się wydaje, że chyba jednak te kopiowane są, bo inaczej no tutaj ziomuś by nie miał tyle Rainbow. No ale zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, <laughs> myślałem, że tutaj z-, zaszpanujemy huge'ami, ale raczej e, jakiejś wie-, wielkiej tutaj akcji nie będzie, bo widzę, że tutaj dużo, dużo ludzi już ma te huge. E, te huge też tam gdzieś tam niektóre potraciły na pewno na wartości. Zaraz sobie te nasze odpalimy. Dobra, mamy, mamy dwanaście huge'ów. Myślę, że i tak mamy tutaj najwięcej z nich wszystkich. trzy, sześć, osiem, no jest git. Także mamy, myślę, że najwięcej. Z ciekawości, e, jestem ciekawy, jakie w ogóle oferty idą e, na tą chwilę za Huge Helle e, Rocky. Zaraz zobaczymy, myślę, że jakaś, jakiś trading nam zaraz pójdzie. E, Nikt nie kupuje, nikt nie sprzedaje. E, Zaraz myślę, że właśnie ktoś nam wrzuci trade. Z ciekawości rzucimy sobie, aha, Huge Hacked Cat. E, Ja tam na pewno huge'ów nie kupuję. Zobaczymy, e, zobaczymy z ciekawości. E, Huge Hell Rock, H H R będzie szybciej, nie? Zaraz zobaczymy szybciutko, e, czy ktoś, ktoś nam da jakąś ofertę. Ale powiem wam szczerze, e, fakt, że tu są goldy, to jakiś tam niby większy prestiż. E, ale szczerze wam powiem, że te zwykłe huge e, rocki, nie goldy, podobają mi się bardziej. Ten czarny e, z czerwonym tak się fajnie rzuca w oczy. Rainbow też jest naprawdę fajny. E, te goldy są takie bardzo mdłe, tych ślaczków, wzorków e, praktycznie nic nie widać, więc no tak nie są super, ale, ale naprawdę i tak jest fajnie, że może tak dobrze, fajnie, szybko lecą. E, widzę, że tam Gostek ma troszkę więcej tych huge'ów i chyba te oferty będą cienkie. Ja sobie na pewno, na pewno i tak zostawię. Ja sobie na pewno chcę dociągnąć, żeby mieć e, full pakiet co najmniej dwadzieścia jeden huge'ów, e, czyli jeszcze misja przede mną do zdobycia. Słuchajcie, dziewięć huge'ów. E, zobaczymy, zobaczymy, czy to się uda, czy się nie uda. O matko, ale tych petów tutaj jest. Zobaczymy z ciekawości, czy ktoś nam coś rzuci. O, chest, chest Mimic. Chest Mimic jest ogólnie mega spoko. Wiem, że swego czasu e, dużo, bardzo dużo kosztował. Z ciekawości zobaczymy, czy ten, czy ktoś się zgodzi, czy się nie zgodzi. Podejrzewam, że raczej, raczej nie. E, ja swego czasu bardzo lubiłem mimiki. Bardzo, bardzo fajnie chodziły i, no i fajnie wyglądają. Taki nietypowy, inny, inny pet.
Myślę, że zbyt wiele ofert raczej nie zobaczymy. Ja sobie potem jeszcze przejrzę na pewno Discorda. Zobaczymy na Discordzie, jakie są oferty. Dajcie znać z ciekawości, za ile Wam się udało kupić, za ile Wam się udało sprzedać. Zobaczymy, jak to, jak to tam będzie wszystko działać. Myślę, że one jakieś tam super, super wartości nie będą miały, ale pamiętajcie, huge to huge, zawsze ma mega staty, zawsze ma best frienda i ma dodatkowego enchanta, więc na pewno Wam się przydadzą, jeżeli faktycznie za te pięć dni ten update będzie taki mega super, jak, jak pisze Preston, to przyda Wam się ekwipunek huge'ów, dzięki czemu będziecie mogli łatwiej, łatwiej wszystko zdobywać, więcej wszystkiego. Aha, tutaj oczywiście tak, Diamond pięć. A zobaczymy, czekajcie, z ciekawości. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czy nam się uda chociaż jednego, albo <laughs> najlepiej dwa kupić e, za te gemy? Raczej, raczej wątpię. Yy, nic tutaj oczywiście nie piszą. Zobaczymy z ciekawości. Totalnie nie mam pojęcia, po ile one chodzą. Wiem, że niby z początku pierwszego dnia chodziły po sześćdziesiąt pięć B, później niby schodziły do trzydziestu, teraz są niby jeszcze tańsze. Jak się uda, to możemy sobie kupić za piętnaście. To tam troszkę gemów jeszcze w banku mam, więc nie zbiedniejemy. Coin dwa. Dobra, spróbujemy. Jak nie, to, to słuchajcie, zaraz wyłączamy. Ja na pewno sobie to popatrzę, podziałam. Dobra, myślę, że ten. Nie będziemy się, słuchajcie, dłużej bawić. Ja sobie tutaj jeszcze chwilę pochodzę, podziałam, pobawimy się, zobaczymy, jak to będzie wszystko działało. <clears throat> Jeżeli chcecie e, huge, a oczywiście w goldzie na wymianę za jakieś inne pety, e, najlepiej za inne huge, to dajcie znać z ciekawości. E, tylko błagam, żeby to były sprawdzone huge, żeby nie było tak, że potem znowu mi pousuwa. E, nie mówię, że się tam zgodzę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, z trade'ami pobawimy się też później, słuchajcie. E, tak to mniej więcej wygląda, sześć huge'ów na stanie. Ja lecę dalej otwierać, myślę, że jeszcze przed update'em na pewno nagramy jakiś odcinek z Pet Simulatora, e, po to, żebyśmy, żeby mógł Wam pokazać przed update'em jeszcze na spokojnie, ile tych huge'ów mi się udało nazbierać, jak to wygląda, jak to działa. Także widzimy i słyszymy się już niedługo na Pet Simulatorze. Myślę, że jeszcze wieczorem dzisiaj wrzucę jakiś odcinek z jakiegoś wybranego klikera. Dajcie znać z jakiego. Dajcie znać, z jakiego klikera mam wrzucić odcinek dzisiaj wieczorem. To z takiego nagramy. Póki co ja lecę, bawię się dalej, zobaczymy, czy coś nam się uda tutaj wytradować, czy nie. Jak na razie e, powolutku, powolutku, byle do przodu, sześć huge na stanie. Także dzięki i do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo. Cześć.